Cześć. Jesteśmy teraz u gołębi pocztowych. No, większość i tak wyleci, ale tam pokażę z góry. Trochę słomy, żeby sobie tam nanosiły gniazda, które mają sobie nanosić. Było więcej par na jajkach, ale tutaj jedna para, ta w najwyższej półce, gdzie ten czerwony samiec siedzi. Samiczka tu na daszku po lewo. Młodziaka zagniotły, jajko zaziębiły. Generalnie teraz nic nie ma, ale czekam, to może coś się podłoży później pod nie. To ta para, o, ten samiec co poleciał, z tą białą samicą zeszły z jajek. Tutaj jest samiczka z takim białolotkiem moim siwym. Pewnie wiecie, o którego chodzi, bo jest jeden białolotek. Ma tu młode. O, ona jest tutaj dosyć agresywna. No. Ma pod sobą trzy młodziaki, bo tyle jajek tutaj zniosła. Ten na pewno jest po nich i ten na pewno, bo one będą pstre. A ten tu z tyłu właśnie raczej jakiś podrzutek, że tak powiem. Ja byłem święcie przekonany, że to są dwa niemieckie, bo podrzucałem chyba jajka od niemieckich. Właśnie muszę po filmach starych spojrzeć. No okazało się, że trzy pocztowe, no. I tak po tej parze nie będę dla siebie zostawiał, to nawet obrączek nie kupowałem w tym roku. I tu mamy rodzynka małego. Mefek. Już widzę, że będzie lepszy od tamtego, co miał być. Fajniejszy dziób. Kolor niebieski raczej będzie. Także będzie fajny. No, by się tylko uchował. No pod pocztowymi na razie siedzi. No i źle go nie karmią. Że jest nadzieja. Byłyby trzy młode, ale został jeden. No niestety, no takie uroki. I tu na górze, nie wiem, czy mi się uda pokazać. Tam w tym gnieździe. Czekajcie chwilę. O, tutaj są dwa młodziaki pocztowe. Po takich kolorowych. Też nie będę po nich trzymał nic. Tutaj bażanty. No to do bażantów za chwilę przejdziemy. To wam tak pokrótce tutaj pokażę. No i tutaj poczta.
Prawie same samce, tutaj chyba ze 3 samice może są. Zaraz tutaj ta białolotka jedna, biała druga. Trzy samice są. No tutaj już para przyleciała. Tutaj, o, karmik znów wyrzuciły. Te pierwsze walichy. Ten ogon trochę mu się zepsuł. Samiczka walicha. I para uszaków. Na razie się dogadują. Nie ma żadnych sporów tam z nimi. Także jest dobrze. Strasznie głośne walichy. Jak kogut zacznie piać, naprawdę jest strasznie głośno. Tutaj <clears throat> diamenty, samczyk coraz bardziej się barwi i już lata za tymi samicami. Też już zaczyna go być słychać coraz częściej. No, chyba nie będzie chciał teraz tutaj ich poganiać. Dobra. Dalej. Kochinek, miniaturka. Znaczy karzełek. Kurka na górze. I bażanty złociste. Na razie nie ma jajek ani po złocistych, ani po kurach. Myślę, że za jakieś 3 tygodnie, jak się cieplej zrobi, to tutaj na dworzu będą się nieść. Na razie się nie zapowiada. Kogut też już fajnie gania samice, jest taki w miarę energiczny. Coraz więcej ma tych piór kolorowych. Ogon zrzucił niedawno, teraz mu odrasta. Coś z tego może być. Tutaj akurat z kurami się dosyć dobrze dogadują, bo tam kogut ani nie gania tych bażantów, ani nic. Gorzej jest właśnie tutaj przy tych ostatnich. O. Tam mamy nepalskie białoczuby z tyłu, a tu właśnie kochiny.
Czy się sfokusuje? O, i tu mamy kochiny. Tam i ta młodsza kurka, kogut, no i tutaj ta starsza. No i ten kogut trochę tak, że tak powiem, gania mi te bażanty. Nie wiem, jak to będzie z lęgami u nich. Samiczka aż tak bardzo wystraszona nie jest, ale głównie kogut. No tamte już właśnie nepalskie w pełni wybarwione. <clears throat> Teraz słońce. O, porcelanowy się odzywa. No teraz już... No tutaj jeszcze nie ma tych jajek od nich na dworzu. Teraz już słońce zaszło, no bo tak to ten nepalski miał taki fajny połysk tutaj na nagraniu wcześniej. Tak chwilowo nagrywałem. No mało tam zaczynają się odzywać. Tam w środku już kochiny zaczynają nieść pierwsze jajka, około 15 jajek już jest. No i już zaczynają się pojawiać coraz bardziej systematycznie. Najwięcej tam jest chyba 6 po lawendowych. Po lawendowych jest 6, no ale jest 5 kur, także to jest najwięcej jajek. 3 kury tam niebieskie są w tym ostatnim. Są 4 jajka. To jest 10 i chyba 5 jajek jest po tych dwóch młodych kurach, ale to jedna się niesie. No, chcesz?
Takie jakieś nieśmiałe te kurki. O, zobaczymy może, czy uszak będzie chciał jeść. Ten walik tak dziwnie podbiega też czasem. O, pierwsza przyszła. Jeszcze ten samczyk tak w miarę się próbuje przekonać do tego, ale no. No i dobra, na tym będziemy kończyć. Już nie będę was zanudzał. Także zapraszam do komentowania, lajkowania, subskrybowania oraz na grupy na Facebooku. Pozdrawiam.